Pierwsze to dla nas najważniejszy był awans do następnej rundy i to się udało zrobić. Wiadomo, że raczej mało kto się spodziewał, w jakim składzie zagramy, bo zastanawialiśmy się bardzo długo, a wiemy, że czeka nas bardzo trudny mecz ligowy i terminarz też mieliśmy zdecydowanie trudniejszy, bo graliśmy środa, niedziela, środa <clears throat> i sobota, także musieliśmy paru zawodników oszczędzać. Na pewno nie tak zaplanowaliśmy z tymi, którzy weszli, bo wydawało się w pewnym momencie, że rozstrzygniemy spokojnie to spotkanie, że przejmiemy pełną kontrolę, gdybyśmy zdobyli drugą bramkę i wykorzystali te trzy cztery sytuacje, które mieliśmy. No ale piłka jest taka i trzeba pochwalić G K S Tychy za ambicje, za to, jak walczyli, bo, bo rzeczywiście trzeba przyznać, że tymi stałymi fragmentami gry, dwoma, trzema, zrobili nam później bardzo dużo zamieszania i yy, piłka taka jest właśnie, że yy, nie pamiętam w mojej karierze trenerskiej, jak jestem już jedenaście lat trenerem, mam prawie czterysta meczy jako trener, żeby taki mecz przeżyć, gdzie nie strzela się dwóch rzutów karnych, gdzie traci się bramkę po wrzucie z autu i wygrywa się na końcu po rzutach karnych, także jest to bardzo trudne. Jest to dla mnie akurat osobiście dobry prognostyk, bo pamiętam kiedyś mecz tutaj pierwszy, który zagraliśmy w Pucharze Polski i wygraliśmy podobnie, tylko w sto dwudziestej minucie i zdobyliśmy Puchar Polski. Oby historia się powtórzyła, chciałbym, żeby tak było i tak patrząc na G K S, to chciałbym życzyć awansu do Ekstraklasy, bo widać, że jest to piękny stadion, że kibice tutaj żyją. Zrobiliśmy generalnie bardzo dobre, dobre spotkanie, dlatego yy, trzymam kciuki za, za prezydenta też i tu trenerów, żeby udało się z G K S-em Tychy awansować w Ekstraklasie, żeby takie mecze kibice yy, widzieli w Ekstraklasie.
Dziękuję bardzo. Czekamy na Państwa pytania. Prosimy o ich zadawanie do mikrofonu, który znajduje się na sali.
To słychać także ten.
Dobry wieczór, panie trenerze, Darek Lipnikowski, Katowicki Sport. Czy w kontekście tego, co się działo w czasie meczu, czyli dwóch rzutów karnych, pan tą, tych zawodników do, do, do wykonywania jedenastek, serii jedenastek miał wcześniej wytypowanych, czy tam jakieś zmiany zachodziły w ostatniej chwili?
Nie, wytypowaliśmy przed samym już rzutami karnymi i, i akurat yy, dla mnie było to istotne, że Krzysiek Piątek podszedł, bo jest to pewność siebie i tak się kreuje zawodników i tak się kreuje też zespół, dlatego on musiał wziąć odpowiedzialność, że nie wyszło w meczu i wziął tą odpowiedzialność i wszyscy zawodnicy, którzy później podeszli, to wykorzystali to, a rzeczywiście trzeba pochwalić też bramkarza, jeżeli chodzi o Tychy, bo wybronić dwa mecze w rzuty karne i był bohaterem, bo nie ma co ukrywać, no wybronił tyle sytuacji, że bronił fantastycznie.
Dziękuję.
Dariusz Go- Gojasz, Futbolart kropka p l. Panie trenerze, widziałem z trybun, że y, podczas wykonywania rzutów karnych po karnym Piątka zawołał pan do siebie Deleu i jakieś wskazówki mu przekazywał.
Powiedziałem mu, że jest grande jogador.
Robert Makowski, Pasjonaci. Nie udało się wygrać w regularnym czasie gry. Czy ten mecz bardziej buduje panu drużynę tak naprawdę, czy mimo wszystko no jest to, będzie trzeba ten zespół odbudowywać po tym meczu?
No nie, no i po czym odbudowywać? No my graliśmy bardzo dobre spotkanie, no, daliśmy bardzo dużo strzałów, mieliśmy dużo sytuacji, podnieśliśmy się nie strzelając dwa rzuty karne, wygrywając, wygrywając, byliśmy jako całość, no i no nie zapomnijmy, że grało dwóch mega młodych chłopaków, którzy generalnie Kanach, który grał już ok, ale Lucjusz, który, którego się nikt nie spodziewał, którego podejrzewam, że nikt nie zna, a jutro już będą mówić, że jest taki chłopak, także jest to zawodnik, który musi pracować. Mam nadzieję, że po jednym meczu mu palma nie odbije i, i to jest chwała, że wytrzymał całe spotkanie. Wiadomo, dogrywka to już jest później coś innego, złapały go skurcze, musieliśmy też trochę tutaj pozmieniać, ale rywalizacja rośnie, ci zawodnicy widać, że pracują. Jedynie co mnie martwi, to to, że na początku meczu czasami gramy w rugby, a nie w piłkę i to piłkarzom mówię, że cały czas uczymy ich, żeby grać szybko i dołem, a gramy górą i tracimy te piłki, dlatego nad tym musimy bardzo solidnie pracować.
Rafał Lewak, Aspasypel. Panie trenerze, ja mam pytanie o Krzysztofa Szewczyka. Była mowa o wypożyczeniu. Pan wspomniał o tym, że to, co się mówiło wczoraj, dzisiaj jest już nieaktualne. Czy jego obecność w pierwszej jedenastce oznacza, że ta kwestia wypożyczenia jest w zawieszeniu? Jak, jak pan...
Nie, rozmawiamy z piłkarzami, ale dzisiaj no po prostu chcieliśmy tak zrobić, żeby ci zawodnicy, którzy, którzy gdzieś tam grali w niedzielę, żeby nie grali za dużo i, i, i wiemy, po prostu też zdajemy sobie sprawę, że ktoś powie, że Polska Liga, no my nie mieliśmy okresu przygotowawczego, ci zawodnicy przychodzili, nie mieliśmy możliwości nawet fizycznie, uważam, że wy wytrzymaliśmy całe spotkanie dobrze, a jeżeli chodzi o Krzyśka, to jest aktualne, tylko po prostu dzisiaj Szczepaniak ma kontuzję i, i, i prawdopodobnie też nie zagra w derbach, także no mamy trochę problemów przed derbami i, i, i musimy to, to składać i zrobić wszystko, żeby było dobrze.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
To jeszcze jedno, panie trenerze, bo powiedział pan o Piątku, że wspaniale, że się przełamał w tej serii rzutów karnych, że to kreuje zawodnika. Był pomysł, żeby Deja się prze-, próbował przełamać w tym, w tym, w tych dziewięćdziesięciu czy tam w tych dwudziestu minutach w tym drugim karnym?
Był, był, ale po prostu też szanuję piłkarza, to jest akurat też trzeba po prostu rozumieć piłkarzy i może nie chciał, także, że po prostu nie, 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 nie.
Aha. To nie dyspozycja z ławki od pana, tylko...
To, to jest akurat, ale było to ustalone.
Mhm. Okej.
Dzień dobry, panie Jurku.
Czy, czy mogę do mikrofonu? Jarosław Pawelec z Gazety Wyborczej. Panie trenerze, to ja chciałem zapytać jeszcze o nieobecności, bo tak wszyscy uznali, że to po prostu odpoczynek dla niektórych piłkarzy. Pan mówi o Szczepaniaku. Czy ktoś jeszcze ze względu na stan zdrowia, tak, nie przyjechał? Czy, czy wszyscy?
No mamy jeszcze drobne kłopoty, no akurat tutaj no to wiadomo było, że nie widać go było, tak, to, to, to nawet nie było, dlatego Krzysiek grał i ale trzeba go pochwalić, no zrobił wszystko, chciał pokazać się z dobrej strony, ja go uważam za bardzo dobrego piłkarza, ale uważam, że lepiej dla niego będzie, jak zachowa pewność siebie, będzie grał, bo, bo trzeba przyznać, że Że później zrobił dwie, trzy super akcje, tylko nie wykorzystał ich i ten, a to samo, to co rozmawialiśmy kilka razy o, o wielu piłkarzach, no gdzieś tam trenowaliśmy i odbudowujemy niektórych zawodników też po, po tym, co było. Niektórzy po Euro przyjechali, tak jak Michalik, czy, czy, <clears throat> który przyjechał zdecydowanie później, niektórzy są po urazach, niektórzy tak jak Witiajew dojechali zdecydowanie później. Także musimy tutaj kombinować, dlatego tego Westenickiego Tomasa też bym nie skreślał, bo drugą połowę już zagrał dobrze i Wdowiak zagrał bardzo dobrze drugą połowę też. Także ci chłopcy muszą sami w siebie uwierzyć. Mam nadzieję, że takie spotkanie pomoże im dzisiaj w tym.